Na wieś przeprowadziłam się z miasta. Po wypaleniu zawodowym, po rozwodzie, po wszystkim. Potrzebowałam spokoju. Kupiłam stary dom z ogrodem i bramą, która skrzypiała, jakby jęczała ze zmęczenia. Pierwsze noce były ciężkie. Cisza tam dzwoniła inaczej. Słychać każde tyknięcie zegara, każde uderzenie liścia o szybę. I właśnie w tej ciszy usłyszałam go pierwszy raz. Skrzypnięcie, potem cichy oddech. Weszłam na ganek. Pod bramą siedział pies, chudy, brązowy, z łbem spuszczonym nisko, ogonem zawiniętym wokół łap. Spojrzał na mnie i uciekł. Następnego dnia wrócił i kolejnego, zawsze o tej samej porze, chwilę przed zachodem słońca. Siadł dokładnie w tym samym miejscu, naprzeciwko furtki. Patrzył. Zapytałam sąsiadki. Powiedziała: Azor, to pies pana Władka. Ten dom był jego. Umarł parę miesięcy temu. Po pogrzebie pies zniknął, ale wraca tu codziennie. Czeka, choć nie ma już na kogo. Zrobiło mi się zimno. Ten pies nie wierzył w śmierć. Dla niego pan Władek może po prostu zniknął i powinien wrócić. Zostawiłam mu wodę, potem karmę. Początkowo nie ruszał, ale już się nie bał. Po tygodniu spał przy furtce, po dwóch pod drzwiami. Nauczyliśmy się siebie powoli. Nie próbowałam go oswoić. To on pozwolił mi zbliżyć się do swojego żalu. Zimą rozłożyłam mu koc. Leżał na nim, patrząc w dal, jakby nadal czekał, ale któregoś dnia nie spojrzał w kierunku bramy. Spojrzał na mnie i może tylko ja to sobie wyobraziłam, ale wydawało mi się, że powiedział wzrokiem: dziękuję, już nie muszę czekać. Od tamtej pory Azor śpi u mnie, w moim nowym domu. Czasem jeszcze siada przy furtce, ale nie jak dawniej, nie z tęsknotą, raczej z wdzięcznością. Może właśnie dlatego wierzę, że w Polsce, gdzie tyle mówi się o samotności, najbardziej wierne serca czasem mają cztery łapy.